Pierwsze sto tysięcy zarobić najtrudniej. To powiedzenie kryje w sobie ważną prawdę. Początki oszczędzania i inwestowania bywają najcięższe. Wartość główna. Na starcie dysponujemy niewielkimi kwotami, które z ostrożności lokujemy w bezpieczne instrumenty o niskim zysku. Efekt? Mimo starań kapitał rośnie wolno, a procent składany jeszcze nie pokazuje mocy. Dopiero po uzbieraniu pewnej sumy zaczyna działać śnieżna kula. Zyski same generują kolejne zyski. W praktyce wielu inwestorów wskazuje sto tysięcy złotych jako punkt przełomowy. Przykładowo ktoś obliczył, że odkładając co miesiąc dwieście złotych, startując z tysiącem złotych na koncie, osiągnięcie stu tysięcy złotych zajęłoby około dwadzieścia trzy lata, ale podwojenie tej kwoty już tylko jedenaście lat, a dołożenie kolejnych stu tysięcy kolejnych osiem lat. Każde następne sto tysięcy przychodzi szybciej, bo kapitał pracuje za nas. Psychologicznie też rośnie motywacja. Od pewnej sumy widzimy bezpieczeństwo finansowe, co zachęca do dalszego oszczędzania zamiast wydawania. Kluczem jest więc regularność i cierpliwość, by przetrwać ten najtrudniejszy początek. Zacznij już dziś, nawet od małych kwot. Im szybciej przebijesz tę magiczną barierę, tym łatwiej ruszy lawina oszczędności. Subskrybuj Quant na Skroty, żeby dowiedzieć się, jak przyspieszyć drogę do pierwszych stu tysięcy.